Rap. Ja ich właśnie kurwów odobserwowałem, bo już kurwa kolejny raz teraz w przeciągu chyba 2 tygodni kurwa szukają pizdy kurwa sensacji. Dostali ode mnie kurwa przywileje takie, że kurwa dawałem im kurwiskom wywiady, pomagałem im, wspierałem ich i tak dalej. I to oni jakby czerpali kurwa atencję na rzecz kurwa medialnego zainteresowania mną. Nie dość tego, że jak napisałem punchline, gdzie nie szef SBM, ale to przebrane białasy, co nawet taki białas jest w stanie zrozumieć po prostu jako chłopak, kurwa hip-hopowiec i tak dalej, że to jest punchline, że to nie jest żaden diss, tylko że to jest po prostu jakby referencja, name dropping, kurwa i gra słów. To z tego chcieli kurwa zrobić Sentino disuje SBM, co już kurwa było przekroczeniem jakby pewnych kurwa granic dobrego smaku. Po prostu szukanie sztucznego tłumu z racji takiej, że nie chciałem im udzielić wywiadu do Megalomanii. Próbują mi kurwa wbijać szpilę. Po czym komentują, mają teraz właśnie najnowszy post u siebie na tej swojej stronce, którą sobie promują takimi właśnie wpisami, że Fler, niemiecki, słynny niemiecki raper, mówi, że Sentino ma schizofrenię. Słuchajcie. Ja Flairowi pomagałem pisać przedostatni album, czyli album ostatni solowy, który wyszedł przed tym kurwa całym Kalu Cooks Nutten. Przyjechałem do Berlina dwa razy. Raz z Düsseldorfu, drugi raz już byłem na miejscu w Berlinie. Ja się z nim umówiłem, że załatwię mu umowę publishingową, wydawniczą odnośnie praw autorskich do jego tekstów. Tutaj nie macie nawet co po co teraz pisać, kurwa, bo teraz wam coś tutaj przewinąć. Ja mu załatwić chciałem umowę wydawniczą. Niestety żadne wydawnictwo w Niemczech za bardzo nie chce dawać ludziom umów, którzy sami nie piszą. Z racji takiej, że oni faktycznie nie mają żadnych praw autorskich. To, że oni sobie te prawa autorskie chcą przyswojć, przyswajać, przepraszam, to jest jedno. Ale faktycznie w Niemczech jest coś takiego, że copyright nie jest do przepisania. Nie ma żadnej możliwości prawnej, żeby przepisywać copyright. On już jedną sprawę w sądzie, gdzie on mnie kurwa pozwał do sądu, już przegrał. Musiał wtedy kurwa bezahlen za to. Po czym żadne wydawnictwo muzyczne nie chciało go podpisać. Po czym on, gdzie ma umowę swoją na swój label, dostał umowę wydawniczą w Universalu. Nie wypłacił mi pieniędzy, nie chciałem od niego gotówki brać, ani nie zapłacił kurwa za wykonaną pracę. Do dziś wraz z moim wydawnictwem kłócimy się z nim, bo on był na tyle bystry, żeby wydzwonić drugiego jakiegoś writera, żeby w jego imieniu występował i w jego imieniu twierdził, że kurwa ja tam wcale nic nie pisałem. Każdy, co mnie zna, wie, wraz z jego producentem. Czyli oni byli we trójkę, ja byłem sam. Każdy, co mnie zna, wie, że ja piszę bardzo szybko, bardzo dobre teksty i dużo ludzi w życiu moim korzystało z tych usług.
Natomiast tam jest nieuregulowany rachunek. Wysokość zaliczki za publishing u niego by wyniosła około 300 tysięcy, 400 tysięcy euro. Więc skoro on sobie pozwala wchodzić na internet i opowiadać na mój temat, że a, Enrique, ja cię znam, ja cię znam, ja znam twoją mamę, to że kurwa 20 lat temu kurwa dwa razy widziałeś na oczy moją matkę, nie znaczy, że znasz moją mamę, ani nie znaczy, że kurwa znasz mnie czy cokolwiek. Ja tylko i wyłącznie kurwa muzykę z tym typem robiłem. Ten typ się chwali tym, że kurwa maluje jakieś kurwa pociągi, metra kurwa. Chwali się tym, że kurwa pokazał jakimś konduktorom kurwa kiedyś nóż butterfly kurwa i uciekał potem kurwa z tego tunelu metra i tak dalej. Udaje tak, jak ja bym kurwa nie żył w Marbelli kurwa przez tyle czasu, jak ja bym kurwa nie żył w Polsce tyle czasu. Każdy, co mnie zna i każdy, co trochę wie, co się dzieje za kulisami, wie, z jakim kręgiem osób mam do czynienia. Nie dość tego, że obraża przez to mnie, obraża też kurwa całe grono moich znajomych, obraża ten kurwa Warszawę, obraża ten kurwa Polskę i obraża kurwa wszystkich tych, co kurwa wiedzą, co jest pięć. Ja jak nie robiłem rapu, też sobie zajebiście radziłem. Przez wiele lat, teraz dopiero kurwa 2 lata temu zacząłem kurwa zarabiać z rapu. Teraz dopiero kurwa w tym roku moje liczby poszły tak do góry, że ja w tym momencie jestem większy od niego prawie dwa razy. Jak chodzi kurwa o lajki, on ma kurwa pod 4-5 tysięcy lajków pod zdjęciami, ja mam po 100 tysięcy, 60 tysięcy lajków pod zdjęciami. On prowadzi TikTok od prawie roku, ja prowadzę kurwa TikTok od 2 miesięcy i mam ponad 200 tysięcy subskrypcji na tym TikToku. Mój album Aporofobia zrobił 18 milionów streamów w niecałe 3 miesiące. Mój album Megalomania zrobił w 2 tygodnie niecałe, czy tam w 10 dni, kurwa, ponad 11 milionów streamów już. Także nie kupujcie takich bzdur, nie kupujcie, kurwa, tego typu farmazonów, też głupot, które są gadane na mój temat, obojętne z której strony, że jacyś ludzie mówią o mnie, że jestem jakimś rasistą i tak dalej, jak ja jestem, kurwa, latino, kurwa, żyjący w Hiszpanii, gdzie u nas, kurwa, nie ma rasizmu żadnego, gdzie ja mówię, kurwa, moja muza nie zna nacji, moja muza nie zna rasy, jestem międzynarodowym głosem swojej generacji, gdzie ja, kurwa, kręcę, kurwa, część mojego teledysku w nigeryjskim barze, kurwa, na dzielnicy La Soledad przy blokach Korea, co są, kurwa, jest jednym z najgorszych osiedli, kurwa, poza Alicante, najgorszym gettem w całej Hiszpanii. I całe życie będą próbować skurwysyny mnie dyskredytować, kurwa, odbierać mi, kurwa, moją godność, bo raz, kurwa, mój były przyjaciel, kurwa, gdzieś mnie na ulicy napada, kurwa, nakręca mi jakiś film i tak dalej. Bo ja jestem, kurwa, pijany, oni przychodzą w paru, kurwa. Ja mam tego dosyć, dlatego mówię. Ja już nie jestem w żadnej pozycji, żeby tutaj się publicznie z kimkolwiek disować, żeby cokolwiek z kimkolwiek załatwiać publicznie. Ja na nic nie będę reagował. Bo my, jako Sicarios, jako movement, jako wytwórnia i jako kolektyw dobrych, normalnych ludzi będziemy za chwilę rozdawać tutaj karty. Także tak, oficjalnie jebać glam rap, jebać flera i wszystkie te trąby pierdolone, co próbują bezpodstawnie, kurwa, podstawić mi nogę, które próbują bezpodstawnie ze mnie, kurwa, robić, kurwa, jakąś ofiarę losu czy cokolwiek, bo ja sobie świetnie radzę.
I sobie podróżuję między Warszawą, Berlinem, kurwa, Majorką, Marbellą, kurwa, i wszędzie mam zajebistych, kurwa, przyjaciół. To, że nie każdego pokazuję do kamery i jak na razie widzieliście tylko jakiegoś Dave'a czy jakiegoś George'a i tak dalej, to nie znaczy, że nie mam, kurwa, przyjaciół i że nie mam swojej, kurwa, godności ludzkiej i że nie jestem, kurwa, szanowany w swoim środowisku, bo jestem bardzo, bardzo szanowany, aż po Turcję. Bo jestem sobą, nie zgrywam kogoś, kim nie jestem. Jak muszę zarobić jakieś pieniądze, to idę i je zarabiam. Nie chwalę się tym, nie mówię, komu wyjebię w zęby, komu coś zrobię, kogo tutaj, kurwa, rozjebię i tak dalej, bo to nie jest w moim stylu. Pieniądze lubią ciszę. Tak samo też mówię w jednym z moich tekstów, także nie kupujcie tych bzdur, które jakiś glamrap wam opowiada. Ja pokazuję cały czas, cały czas tylko efekty, cały czas wszystko, co wam obiecuję, wszystko, co wam mówię, że będzie kajdan, tu, to, tamto, następna płyta i tak dalej. Cały czas, kurwa, dotrzymuję słowa. I, kurwa, błędy każdy człowiek w życiu popełniał, ale tylko Bóg może mnie sądzić, a nie, kurwa, jakiś inny raper, czy ten będzie mówił, że ty w 2001 roku dostałeś w łeb od ochroniarza, a ty w 2002 roku nie zapłaciłeś za pizzę, a ty, kurwa, w 2010 roku powiedziałeś, że zrobisz to, a w 2011 roku zrobiłeś tamto. To jest, kurwa, sztucznie szukanie afer, to jest, kurwa, wymyślanie, kurwa, choroby, to jest, kurwa, zachowanie, kurwa, tchórzliwe. Ja nie mam z nikim nic wspólnego. Ja robię wszystko sam. Jedyna osoba, która z muzyki, kurwa, w ogóle ze mną cokolwiek ma do czynienia, to jest moja kobieta, która mi, kurwa, kręciła teledyski, to jest, kurwa, Hellfield, który mi kręci do dziś teledyski, to jest, kurwa, Oil Beats, który, kurwa, podpisze w Sicarios, to jest Zuigram, która podpisze, kurwa, w Drip Music, to jest Connoisseur G, który podpisze w Drip Music, to jest Robert Moskwa, kurwa, prawdziwy gangster z krwi i kości, który podpisze w Sicarios i Lamaj, która podpisze w Sicarios. I mamy dookoła siebie takich ludzi, że nikt nam już nie wejdzie w drogę. Komunikat stop. Życzę wam miłego dnia. Cześć.